Jak zacząć modlić się na nowo? Być może modliłeś się przez lata, a później wypadłeś z rytmu modlitwy. Co zrobić, by wrócić? O tym dzisiaj więcej w kwadransiku ze słowem. Cześć dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransie ze słowem. Startujemy dzisiaj, myślę, z bardzo ciekawym tematem. Tematem życia modlitewnego, i powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że to jest temat z jednej strony no, taki powszechny, no, bo wszyscy, którzy wierzą w Boga, coś z modlitwą wspólnego mają, ale pamiętam taką sytuację, kiedy tam parę lat temu Jakaś jedna osoba ze wspólnoty rozmawiała z kimś bieżącym, praktykującym, chodzącym w niedzielę do kościoła i rozmawiali o modlitwie i ta mama tej osoby powiedziała: Ale słuchaj, ale tak naprawdę to jak ja mam się modlić? Zapytała o to, będąc 30-40 lat w kościele. I wydaje mi się, że to jest temat ciągle, ciągle mało znany i mało odkrywany, bo, bo, bo często poza pewnymi formułkami modlitewnymi, gdyby ktoś tam je zabrał, to naprawdę nie wiemy, czym modlitwa jest i nie wiemy, jak się modlić. I to jest bardzo praktyczny temat, więc dzisiaj chciałbym podjąć temat pewnie, który będzie dotykał ludzi no, wierzących, ludzi, którzy pewnie też są we wspólnotach albo ludzi, którzy po prostu prowadzą życie modlitewne, dlatego skojarzyłem ten temat z ludźmi ze wspólnot, bo myślę, że ci, którzy są we wspólnotach jeszcze świadomiej podchodzą do tego tematu. Nikogo nie wykluczam, broń Boże, ale myślę, że będzie to bardzo przydatne, bo sam patrząc na swoje życie widzę takie momenty, w których z modlitwą osobistą nie idzie mi najlepiej. I powiem Wam szczególnie, kiedy to są takie momenty. W moim przypadku, w moim życiu no ktoś by mógł powiedzieć, że Ty się ciągle modlisz. Patrzę na Twój grafik, że ty jesteś, ty jesteś ciągle na modlitwie, ciągle na jakichś spotkaniach modlitewnych. Jak Ty możesz mówić, że się mało modlisz? To, że jestem na posłudze, to jest posługa dla innych, ale w naszym życiu i w moim życiu modlitewnym, czym innym jest posługa dla innych, i czym innym jest modlitwa osobista. Daleko się nie zajedzie na samej modlitwie, znaczy inaczej, daleko się nie zajedzie na samej posłudze dla innych, jeśli braknie w tym wszystkim modlitwy osobistej. Wielokrotnie się o tym przekonałem i nigdy nie chciałbym z powrotem próbować. Ale jest taka pokusa, i u mnie też to się dzieje w momentach. Czy takie kryzysy modlitewne mam w momentach, kiedy mam na przykład bardzo wiele posług, kiedy modlę się często godzinami z ludźmi, widzimy znaki, cuda, które pan czyni, których dokonuje, a później wracam do domu, yy... Jestem bardzo zmęczony i mam ochotę po prostu odreagować trochę gdzieś, nie wiem, odmurzyć się, obejrzeć jakiś film, pograć sobie w PlayStation, nie wiem, spotkać się ze znajomymi. I potem za chwilę mam kolejny wyjazd z posługą, i czasami w tych lukach pomiędzy posługami jest mało czasu, który ja wygospodarowuję sobie na modlitwę. I czasami, kiedy to się powtarza, widzę, że odpoczywam, a się nie modlę. I jasne, różna forma może być tej modlitwy, bo nie zawsze musimy modlić się w ten sam sposób i Pan Bóg też jest kreatywny i tak dalej, i tak dalej, ok, ale widzę w sobie, że czasami bywają takie kryzysy i potem po tygodniu dwóch orientuję się, że nie modliłem się jakoś tak głęboko, jak mógłbym, chciałbym, powinienem. I co zrobić, żeby wrócić? Bo jakoś mi ciężko. Ciężko, bo ciągle jestem rozproszony, ciągle jestem już gdzieś myślami gdzie indziej. I nawet łatwo mi się myśli o posłudze, co mam teraz zrobić, przygotować nauczanie, ale to znowu nie jest modlitwa osobista. Jak wrócić do modlitwy osobistej, jak wrócić do, do wołania takiego swojego codziennego do Pana Boga, do słuchania go, do relacji z Nim. Przeczytajmy sobie list, znaczy, Ewangelię według świętego Mateusza, szósty rozdział. Od 5 do 8 wiersza myślę, że jest to jedno z najbardziej, jedno, jeden z najbardziej znanych fragmentów ewangelicznych mówiących o modlitwie, pochodzących z ust Pana Jezusa. Więc przeczytajmy słowa, o których Jezus mówi sam: kiedy mamy iść się modlić. Jezus mówi tak: gdy się modlicie, nie bądźcie jako błudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomóstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec Wasz, czego Wam potrzeba, wpierw zanim Go poprosicie. I tam dalej Jezus uczy modlitwy Ojcze nasz. Kochani, to jest fragment, w którym Jezus mówi bardzo wprost, co robić, czego nie robić, kiedy idziemy się modlić. Mówi, byśmy nie modlili się na pokaz. To jest pierwsza taka przestroga, o której możemy tutaj usłyszeć, bo już otrzymali tacy ludzie swoją nagrodę. Ale Jezus mówi, gdy chcesz się modlić, wejdź do Swojej izdebki, wejść do pokoju, do, są różne tłumaczenia tego, tego fragmentu, do swej komory. Niektórzy mają tłumaczenia: komory modlitewnej. Jest napisane: zamknij drzwi i módl się do ojca twego, który jest w ukryciu, bo on widzi w ukryciu i on odda tobie. Czyli ukrycie jest wskazówką, którą Jezus mówi bardzo wyraźnie i bardzo mocno, kiedy chcesz iść, modlić się. Modlitwą osobistą. Tutaj tak już taką szybką pauzę zrobię, bo czasami niektórzy pokazują na te nasze wielkie spotkania modlitewne i mówią: po co wy się tam gromadzicie? Przecież Jezus mówi, że się trzeba w izdepce, czy w komorze modlitewnej modlić, w ukryciu, a nie w ten sposób. Jest w naszym życiu duchowym czas na modlitwę. Wspólnotową i jest czas na modlitwę indywidualną. Dzisiaj mówimy o modlitwie indywidualnej, więc nie mieszajmy tego, bo to nie jest ze sobą sprzeczne, to jest uzupełniające się nawzajem. I zwykle z mojego doświadczenia, jeśli człowiek modli się indywidualnie, to jego modlitwa wspólnotowa też będzie szła dobrze. Jeśli człowiek modli się we wspólnocie, to jego modlitwa osobista będzie też prostsza i łatwiejsza, bo to ze sobą się naprawdę łączy. I się nawzajem uzupełnia. Więc mamy iść i zamknąć się, będąc w ukryciu. To jest wskazówka, myślę, bardzo ważna do, do modlitwy osobistej. Myślę, że gdyby Jezus dzisiaj w tych czasach dawał nam lekcję, to powiedziałby: Zamknij się w pokoju, nie wiem, w kaplicy, wyłącz telefon, włącz tryb samolotowy, nie spoglądaj na Facebooka co 15 minut, bo to nie pozwoli ci skupić się na Bogu, skupienie na Bogu. Odłączenie się od innych rzeczy jest, jest aktem naszego też uwielbienia Pana Boga. Że ja kiedy idę na uwielbienie, na przykład, nie grzebię w telefonie. Kiedy idę na modlitwę, nie sprawdzam, czy tam ktoś napisał, czy nie napisał. Nie wyciągam w ogóle telefonu, bo chcę, żeby to był mój akt uwielbienia. Chcę, żeby ten gest albo brak tego właśnie, co, czego nie zrobię, był moim aktem uwielbienia Pana Boga. Myślę, że to są ważne, ważne rzeczy, wiecie, bo czasami się idzie na wspólnotę, szczególnie wśród Amerykanów, często to widziałem, to jest w ogóle inny mental, to więc tam nie będę się odzywał, ale, ale w naszych wspólnotach. nie Pomyślcie o tym, idziecie na uwielbienie, czy przypadkiem, jak wam się dłuży, nie sprawdzacie, czy jak idziecie na modlitwę, nie wiem, osobistą, czy przypadkiem, jakby uszanujmy ten czas, że idziemy do kogoś naprawdę ważnego, idziemy się spotkać z kimś naprawdę ważnym, więc idziemy, wyłączamy się z tego wszystkiego, i to jest tak naprawdę start modlitwy. To jest taki poziom, od którego startujemy. Wyłączam wszystko, by być z Panem. I często to pewnie będzie też wasze doświadczenie, moim, moim doświadczeniem to jest, że kiedy jestem wybity z rytmu modlitewnego, to, to taki stan mnie męczy. Dzisiaj byłem na mszy świętej i wiedziałem, że jestem właśnie w takim stanie. Jestem przebodźcowany po całym dniu, bo różne rzeczy robiłem. Jestem na mszy świętej i po prostu wszystko mnie denerwuje. Mamy recytować modlitwę? Ja mówię sobie, nie będę recytował. Nie mam ochoty. Takie Taki miałem dzisiaj myśli. Albo. A może wyjdę po samej komunii świętej, już nie zostanę na błogosławieństwo, bo muszę coś tam zrobić. Co wtedy rób? Rób na przekór temu, co czujesz. Zostań dłużej. Mów na głos modlitwę. Rób to naprzeciw temu, co Twoje ciało próbuje Ci po prostu wmówić. To też jest wskazówka, co zrobić żeby wrócić do rytmu. I to, co będzie taką, myślę, jeszcze główną wskazówką, bo to jest to, czego też się nauczyłem, że kiedy chcesz wrócić do rytmu modlitewnego, to po prostu wejdź w dyscyplinę. Wejdź w dyscyplinę, nie czekaj na uniesienie, nie czekaj na, na to, aż ci aż Duch poniesie na modlitwę, aż ci Duch poniesie nam mszę świętą. Są pewne rzeczy, które w dyscyplinie duchowej powinniśmy ich się trzymać. To zresztą jest bardzo biblijne. Kiedy czytamy dzieje apostolskie, czytamy, jak Piotr i Jan szli, chyba o godzinie dziewiątej, do świątyni. Oni modlili się, mimo, że byli namaszczeni Duchem Świętym, napełnieni Duchem Świętym, charyzmatami i spontanicznością, mieli ustalone godziny, jako Żydzi, mieli ustalone godziny modlitwy. I w tych godzinach się modlili. Co nie przeszkadzało Duchowi Świętemu działać? Wręcz Duch Święty się pod to podpinał wielokrotnie. I i dyscyplina w naszym życiu duchowym jest ważna. Jeśli chcesz wrócić do modlitwy osobistej, ustal sobie w niedzielę, kiedy w poniedziałek się modlisz, kiedy w tym tygodniu się modlisz. Jakie masz godziny modlitwy, albo co ma być pierwsze podczas Twojego dnia? Kiedy będzie ta Twoja modlitwa w ciągu Twojego dnia tą częścią właśnie, która będzie dla Ciebie ważna. Dyscyplina. I kiedy już masz tę dyscyplinę, już. Te wszystkie rzeczy, o których sobie powiedzieliśmy, mówisz sobie, ok, wiem, rozumiem, dobra. To zauważyłem też taką rzecz, która jest bardzo pomocna w moim życiu duchowym, że e, jeśli wypadłem z rytmu, to jeśli teraz powiem sobie, będę modlił się półtorej godziny, to się po prostu e, tylko sfrustruję. Warto jest wracać do modlitwy krótkimi odcinkami. To znaczy, Módl się krótko, a częściej, a zobaczysz, jak głód Boga zacznie w tobie narastać. Kiedy powiesz sobie rano 15 minut, w południe 15 minut, po południu 15 minut, wieczorem 15 minut. Godzina rozbita na cztery części. A zobaczysz, jak twój duch będzie mówił chcę więcej, chcę więcej, chcę więcej. Bo jakbyś od razu próbował powiedzieć sobie dobra wracam, półtorej godziny idę się modlić. To być może po pół godziny będziesz tak sfrustrowany, że będziesz myślał sobie, ale ja nie dam rady, ale przecież to jest za dużo i będziesz zniechęcony. Spróbuj małymi kęsami, małymi kroczkami, a zobaczysz, że będziesz, będziesz wracał do rytmu modlitwy. Ewagriusz Z Pontu, Ojciec Pustyni z IV wieku, dawał bardzo wiele wskazówek na temat modlitwy, i mówi o takich wrogach. Modlitwy, można tak powiedzieć, które, którzy, które będą stawały naprzeciwko Twojemu powrotowi do rytmu modlitewnego. już mówi na przykład tak. Przeciwko trwaniu na modlitwie, czyli przeciwko nawet nie samemu wejściu w modlitwę, ale przeciwko trwaniu na modlitwie, staną liczne przeszkody stawiane przez zło. Senność, zniechęcenie, ociężałość ciała, rozbieganie myśli, niestałość umysłu. Wewnętrzne rozluźnienie i inne zasadzki szatana. Ewagriusz, jako ojciec pustyni, jako ten, który spędził swoje życie ucząc się modlitwy, mówi, będą to wrogowie twojego trwania na modlitwie. Senność, na przykład. Wiecie, że czasami to jest bardzo prosta rzecz. Jeśli nie chcesz zasnąć na modlitwie, nie modl się należąco. Po prostu albo usiądź. Albo klęknij, albo rób to, co ja robię często, ja na modlitwie często chodzę. Raz, że mi kroki nabije na zegarku, a, ale to nie jest mój cel. A dwa, albo to, co tak naprawdę, o co tak naprawdę chodzi, to to, żebym po prostu nie zasnął, żebym był cały czas, szczególnie kiedy modlę się albo wcześniej rano, co jest zresztą też zachętą od ojców pustyni, kiedy wstajesz rano się modlić, zanim jeszcze twoje obowiązki się zaczną, masz czysty umysł. Warto jest zadbać o to, z czym idziesz spać. Czy niech ostatnią rzeczą, którą będziesz robił, będzie jakieś takie świadome szukanie Pana Boga, albo czytanie słowa, albo czytanie jakiejś duchowej lektury, bo wtedy wstajesz rano i twój umysł jest w tym dalej. I jeśli zadbasz o to, co czytasz, czym się karmisz, tym szybciej będziesz wchodził w ten czas modlitwy, o który tak naprawdę chodzi. Zobaczcie, jest tak wiele wskazówek. Które możemy sobie wziąć z tego, o czym mówimy dzisiaj, do naszego życia duchowego? Zniechęcenie może stanąć, jeszcze raz przeczytam, naprzeciwko twojego, Twojej modlitwy, trwaniu na modlitwy. Ociężałość ciała, czyli kiedy e, jesteś niepohamowany w jedzeniu i piciu. Jeśli chcesz być człowiekiem duchowym, potrzebujesz zadbać również o to, ile jesz, co jesz, ile pijesz i czego e, sobie tutaj dostarczasz. To jest bardzo połączone z byciem duchowym człowiekiem. Rozbiegane myśli, niestałość umysłu, to będzie nas próbowało szczególnie na początku modlitwy zatrzymać. Wtedy decyzja, modlę się, zamykam wszystko i trwaj. Czasami to rozproszenie będzie trwało 15 minut, 20 minut. Wytrwaj, aż poczujesz, że przychodzi pokój, skupienie na Panu. Wtedy Ewagriusz też powie w innym miejscu: dochodzisz do miejsca prawdziwej modlitwy. To są, słuchajcie, takie wskazówki, które wierzę, że mogą Wam się przydać. Fundamentem jest to, by zamknąć drzwi do swojej izdebki, by wyłączyć się od tego wszystkiego, co ten świat przynosi. Ja dzisiaj przyszedłem z takiego rozbiegania, trochę tutaj w, w studiu się pojawiłem, i pamiętam, że mówię: Dobra, pomodlę się 15 minut w językach. Po 15 minutach zacząłem czuć, że Pan jakoś dotyka mojego serca. Modliłem się 45 minut w językach, bo, bo po prostu, kiedy dajesz Bogu czas, Bóg go zaczyna rozciągać, zaczynają zaczyna pojawiać się w Tobie inspiracje od Ducha, kiedy dajesz Mu czas, więc spróbuj nie dać się okraść czasu, bo jeśli dasz Bogu czas, Bóg ten, ten czas pomnoży w twoim życiu. Ja to jest moje doświadczenie modlitwy. Kiedy zaczynam dzień od modlitwy, mam wrażenie, że wyrabiam się z wszystkim. A kiedy czekam z modlitwą na koniec dnia, mam wrażenie, że ciągle gonię. Panie, prosimy Cię, duchu Boży, byś uczył nas modlitwy, byś pokazał nam, jak się mamy modlić, jak się modlić, aby modlić się dobrze, aby modlić się owocnie, abyś Ty w tej modlitwie był uwielbiony. I ucz nas też takiego szacunku do czasu modlitwy. Abyśmy swoim gestem, swoim sercem, umieli wyrazić ten szacunek do Ciebie, który właśnie wyraża się w czasie, też poświęconym na modlitwę. Oto wołamy, w tym nam pomóż, Duchu Święty. Amen. Kochani, Niech tak będzie, niech Pan Bóg Wam błogosławi, pozdrawiam Was serdecznie i przypominam, jeśli chcecie zaplanować sobie też taki czas na warsztaty posługi charyzmatycznej, to takie wiem już, że odbędą się w Opolu 21 lutego, bo do tego czasu mam urlop, także będę odpoczywał, modlił się i też szukał pana boga w odosobnieniu także 21 w Opolu warsztaty posługi charyzmatycznej więcej informacji w opisie no i więcej chyba też w kolejnym kwadransiku ze słowem także widzimy się niebawem do zobaczenia